Tutaj pyta i ukradłam konto panu Walkowie, pa, Walko, Walkowiaku. I dzisiaj pogram sobie w Brawl Stars. Oczywiście Shelly. W duo. To zaczynamy. Okej, gramy, mamy tutaj Bibi. Idziemy, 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 idziemy. Ja pójdę tam. O nie, tam jest Leon. Najgorzej. I Team Legend. Leon i Spike, Leon i Spike. Dobrze. Zostały już tylko cztery drużyny. I gdzie jest mój przyjaciel? Gdzie jest mój przyjaciel? A, zginął. Dobra, jesteś przyjacielem. Tu gdzieś... O! Spike. Co tu jest? O nie, tu są kolce. Dobra, dwa teamy. I, te, i w tym ten team, Team Legend. Jej, pierwsze miejsce. Plus dziewięć pucharków. osiemdziesiąt dwa żetonsy.
Dobra, znowu zagramy sobie Shelly, ale teraz może inny tryb. Napad. I na... W sumie zagram sobie misiem. A i w ogóle, jak nie widzieliście, to mamy już dwa Star Powery. Znaczy już ja mam. Nic nie słyszę. Zaraz będziemy musieli kończyć odcineczek.
Cika, co ty odwalasz?
Nic.
Czemu ty grasz na moim koncie?
Yy.
Czemu ty masz odpalone nagrywanie? Co ty robisz? Wytłumacz mi.
Gram sobie.
To czemu masz odpalone nagrywanie?
Bo nie ogarnęłam i przypadkiem odpaliłam.
Na pewno?
Na pewno.
No ja widzę, że już tutaj takie... No jest pięć minut prawie.
Przegraliśmy. Nie dam.
Czy ty masz zamiar to wrzucić na YouTube?
A czemu nie?
Oddawaj mi to.
Nie.
Oddawaj.
Nie.
Oddawaj.
Nie! Hmm.
Ja nie wiem, co ona tu narobiła. Ale możemy sobie otworzyć skrzyneczkę. I ogólnie się ma to ja. O, dropię parę pointsów do Shelly. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale mam zarąbistą ofertę w sklepie, jak chyba wszyscy, którzy nie mają Leona. No zobaczcie to. Mnie na to nie stać, ale... No normalnie... Ja bym chciał to kupić, ale mam za mało gemów. No niestety, no.
A czemu mi przeszkodziłeś w nagrywaniu?
Dobra, to nara i pa pa! Do następnego.